Bardzo łatwo w dzisiejszych czasach nazywamy drugiego człowieka przyjacielem. Jakaś wspólna impreza, jakiś event, gdzie ktoś wymienia twoje nazwisko i nazywa ciebie przyjacielem i właściwie wszystkie hamulce, żeby zbliżyć się do tej drugiej osoby, już po prostu pękły. Natomiast dzisiaj Księga Mądrości mówi, że przyjaciel to jest ten, który jest z nami w naszym ucisku. To jest taka miara bycia przyjacielem. Jeżeli masz trudności, problemy, to wtedy ten przyjaciel się objawia. I kim nie jest przyjaciel? Przyjaciel to nie ten, kto głośno mówi o twoich sprawach i twoich problemach do osób trzecich. Przyjaciel to nie jest też ten, który przychodzi do ciebie wtedy, kiedy czegoś potrzebuje, w czas jemu dogodny. Przyjaciel to także nie jest ten, który obraca się przeciwko tobie w momencie, kiedy dochodzi do twojego sporu na przykład z najbliższymi. Przyjaciel będzie zawsze stał za tobą. Dlatego trzeba jasno powiedzieć, że my jesteśmy nazwani przyjaciółmi przez tego, kto za nas oddał życie. I to jest taka miara przyjaźni. Jeżeli prawdziwy przyjaciel, to jesteś za niego w stanie oddać swoje życie. I to nie są słowa pod publiczkę, słowa kolorowe.